Dzisiaj trochę po roboczemu, ponieważ przygotowujemy naszą przyczepę do zimowania i jedziemy teraz ją umyć. Niestety musimy pojechać na myjnię, nie?
Zwykłą myjkę samochodową.
Ponieważ na osiedlu nie mamy za bardzo gdzie umyć. No niestety myjnia, na którą pojechaliśmy, była nieczynna. Także szukamy kolejnej myjni.
Udało się nam znaleźć w końcu myjkę. I to jeszcze nie na te, na które planowaliśmy przyjechać, bo jechaliśmy po drodze, zobaczyliśmy Orlena. I jest myjka z szczotkami. Czekamy teraz w kolejce na naszą kolej i będziemy myć przyczepę. Trochę nam zeszło z tym szukaniem, bo jest już 12. Stwierdziliśmy, że już nigdzie nie będziemy jechać i szukać, bo czekamy w kolejce.
Tylko czekamy tutaj, bo to będzie bez sensu, żebyśmy jeździli dalej, bo to jeszcze dłużej wyjdzie.
No tylko niestety są dwa stanowiska i schodzi trochę. Jeszcze dwa samochody przed nami. Wróciliśmy z myjki. Nie kręciłem na myjce, bo kolejka była i chcieliśmy w miarę szybko zrobić. Bo ludzie się trochę krzywo patrzyli, że tyle czasu nam schodzi. Tyle, co nam się udało umyć, to umyliśmy. Troszkę przejrzała, Paulina tam w środku już sprząta, szoruje. Dobra, musimy zgruzować tutaj te poduszki, gdzieś na bok odsunąć, pootwieramy te pojemniki i odkurzaczem wybierzemy jakieś resztki brudy. Zobaczymy, co tam jest. Zaraz te wykładziny jeszcze stąd wyrzucimy. Popodnosimy te skrzynie i tam spróbujemy trochę odkurzyć w środku. Zobaczcie, co tu się dzieje. Odkurzacze, poduszki.
Wytrzep ten dywan.
No.
Wytrzep ten dywan i ja jeszcze odkurzę dywan.
Dobra. A tutaj dywany poskładane. Tu jakieś rzeczy jeszcze tutaj muszę podnieść tą część i tam posprzątać. Sprzątamy na święta. Święta już blisko, więc porządki trzeba robić. Raz na rok trzeba posprzątać przyczepy. No. O, wszystkie półeczki na glans. Brudne były czy czyste? O. No nie było tak, tragedii nie było.
Tragedii.
Tą część już tutaj mamy wszystko posprzątane, kładziemy teraz. Odkurzymy tutaj, wytrzepiemy dywaniki i ułożymy tą część. W szafkach jeszcze poprzecieramy w szafkach
Może zostanie.
i sprzątamy. Nie ma lekko.
Wyniesiesz mi to i wytrzepiesz jeszcze ten dywan?
Tak.
I miałeś ten mój plecak za...
Zabieramy już ostatnie rzeczy i zwijamy.
Wyczep to.
Sprzątanie dobiegło końca. Niestety dzisiaj już nam się nie uda pokrowca założyć. Jedziemy teraz, odstawimy przyczepę na nasze miejsce. Paulina jeszcze tam kończy odkurzanie. A jak się uda, to może jutro sobie podejdziemy i założymy już pokrowiec na spokojnie, bo jest godzina 15. Zeszło nam trochę długo z tą szukaniem tej myjki i ogólnie ze sprzątaniem. Nie sądziliśmy, że tak to wyjdzie. Myśleliśmy, że się uda wszystko załatwić w jeden dzień. No ale nic. Jak coś, to resztę dokręcamy jutro. Dzisiaj zajmiemy się przygotowaniem przyczepy do zimy. Jak widzieliście, wczoraj byliśmy ją umyć. Niestety nie starczyło nam już wczoraj czasu na resztę. Tak więc teraz zajmujemy się już takim typowo przygotowaniem do zimy. Co mamy do zrobienia? To przede wszystkim tak, na początek musimy markizę rozłożyć, bo po ostatnim wyjeździe nie wiem, czy ona wyschła dobrze. A dzisiaj jest taka w miarę ładna pogoda jeszcze. To rozłożymy, zanim sobie przygotujemy to wszystko, to może nam trochę jeszcze przeschnie, żeby mokrej nie wkładać, nie zostawiać mokrej na zimę. Co jeszcze? Musimy pościel zabrać z przyczepy, wodę spuścić po raz kolejny, żeby nie zostało tutaj nic. Zabezpieczyć okna i założyć pokrowiec. Chyba to wszystko, co wymieniłem. A więc szkoda czasu, bo nie mamy za dużo go. Bierzemy się najpierw za rozkładanie markizy. Markiza rozstawiona. Gdzie jeszcze, nie wiem, czy to po tej myjce wczorajszej, czy jeszcze z ostatniego wyjazdu. Jeszcze jest tutaj mokra. A szkoda to zostawiać na zimę, żeby jakaś pleśń się nie wdała. Niech sobie teraz wyschnie trochę. Właśnie wymontowałem z przyczepy akumulator. Mamy żelówkę, akumulator. Nie zostawiam akumulatora na zimę, bo podobno te żelówki są mało odporne na mrozy. Trzeba byłoby ją cały czas ładować, no a tutaj już nie ma jak za bardzo, więc zabieram akumulator do domu. My tutaj w przyczepie mam 65.
I powiem wam, że to tam do movera wystarczający. Jakoś tam nigdy nie było tak, żeby nam zabrakło prądu. Do tego mam jakąś tam najtańszą ładowarkę z... Ta jest chyba z Julii bodajże. I ona jest dosyć fajna taka, bo jak tylko pojawi się zasilanie, to zaczyna automatycznie ładować. Nie musimy tu nic ustawiać, żeby zaczęła ładować, tylko po prostu pojawia się zasilanie, ustawiamy ją raz i później automatycznie zaczyna ładować. Wcześniej miałem taką Biedronkę mówię, ładowarkę z Biedronki i tam był ten problem, że ona miała tendencję do tego, że jak nie był używany akumulator, to ona potrafiła sobie pobierać prąd z akumulatora do zapamiętywania chyba tych ustawień. I było tak, że przyszedłem po ileś tam 3 czy 4 tygodniach, zostawiłem kiedyś, przychodzę, a praktycznie akumulator pusty. Nie wiem, czy to ta ładowarka rozładowała, czy nie ta ładowarka, ale ta jest podobno lepsza, bo właśnie nie pobiera żadnej energii z akumulatora. Odłączamy prąd, nie ma ładowarki i nic nam tutaj akumulatora nie rozładowuje. Dobra, teraz weźmiemy się za przygotowanie przyczepy do założenia pokrowca. Musimy wszystkie okna zabezpieczyć. Kupiłem zwykłą folię stretch i teraz będziemy sobie zabezpieczać okna. Zaczniemy sobie od tamtej strony, bo już część sobie okien otworzyłem. Tu już mam okna otwarte, zabezpieczamy. No nie trzeba jakiś tam, Bóg wie jak to zawijać. Wystarczy ze 2-3 razy przejechać i tyle. Ważne, że jak później przyjdzie pokrowiec, żeby nam tutaj po prostu, jak będzie luźno pokrowiec i będzie się tutaj ocierał o te szyby, żeby tutaj ewentualnie nam nie porysował. No i możecie sobie teraz zobaczyć, tutaj już ten bok mamy wszystkie okna wyfoliowane stretchem. No i tak robimy to samo, robimy z drugą stroną, jeszcze to duże okno nam zostanie. I możemy zakładać pokrowiec.
I mamy wszystkie okna już zabezpieczone. Przednie teraz zabezpieczyliśmy jeszcze. I tu bok też jest zabezpieczony. Przyniosłem właśnie pokrowiec. Tak wygląda wielkościowo zwinięty pokrowiec na tą przyczepę. Trzeba jeszcze tylko złożyć markizę. Wytrzemy ją teraz trochę. Przemyjemy i składamy. Markizę mamy złożoną już. Wyczyściliśmy ją trochę. Zostawiłem też takie uchylone trochę, żeby ona... A trochę tutaj się wietrzyło mimo wszystko. Nigdzie teraz nie jeździmy, to nie wiem, czy to pomoże, czy nie pomoże. A teraz bierzemy się za pokrowiec. Paulina, pokaż wszystkim, jak się zakłada pokrowiec.
To ja pofilmuję tym razem, dobrze?
<laughs> Musimy przemyśleć, jak się do tego zabrać. Jak to w tamtym roku robiliśmy? Na dach, nie? Wrzucaliśmy i rozwijaliśmy.
No, jakoś tam robiliśmy.
Dobra, będziemy kombinować. Wrzucamy. Wrzucamy chyba pokrowiec na dach. Najpierw go rozłożymy i zobaczymy, bo w tamtym roku nam się trochę podarł pokrowiec, bo to już drugi sezon mamy ten pokrowiec. Wysłaliśmy do firmy na reklamację i nam naprawili. Tylko pytanie, jak naprawili, bo nawet nie patrzyliśmy.
Ja będę za operatora teraz robiła.
Wrzuciliśmy pokrowiec na dach i teraz będziemy próbować go jakoś rozwinąć na tym dachu.
Próbuj, próbuj.
No dach jest przykryty ładnie.
Bardzo ładnie. <laughs> Szukałeś mnie?
No.
Pytałam, czy mogę ci jakoś pomóc.
No, na razie to nie wygląda źle.
Świetnie sobie radzisz. Pierwszorzędnie, Darek.
No i założony pokrowiec. No i mamy przyczepkę już zapakowaną. W miarę szybko to poszło. Pozostało tylko pozapinać te naciągi. Tutaj dołem trzeba paski poprzekładać pod spodem i ponaciągać to. Pokrowiec jest... Tu widzę metkę firmy takiej, kiedyś kupowanej gdzieś tam na Allegro. Nawet nie za bardzo pod wymiar, tylko podałem model przyczepy i uszyli. Tak się prezentuje. Trochę pomarszczony, pognieciony, rok leżał. To jego drugi sezon na tej przyczepie.
Jest ładnie naprawiony.
Jest naprawiony, bo w tamtym roku nam się tutaj niektóre te pasy się poodrywały. Może w tym roku będzie to lepiej trzymać. Oddaliśmy na reklamację i nam naprawili, więc nie ma co narzekać. Naciągniemy te pasy jeszcze. Pokażę wam, jak
Jeszcze woda.
wygląda po naciągnięciu. I tak jeszcze będziemy musieli do środka wejść, bo muszę jeszcze wodę spuścić, bo nie chciałem teraz spuszczać wody, bo byśmy po tej wodzie musieli tutaj chodzić. Więc spuścimy ją już na sam koniec. No i jak widzicie, tutaj można sobie odpiąć ten pokrowiec bokiem, można sobie odpiąć i normalnie wchodzić jeszcze do przyczepy, więc nie trzeba całego zdejmować. Ten pokrowiec też jest taki cienki w miarę, nie jest żadna rewelacja. Zwykły cieniutki pokrowiec. Ma jakąś tam podwójną, może potrójną warstwę. Z tej strony jest taki w miarę to delikatny ten materiał. Tak wygląda. A my musimy jeszcze wejść do środka, bo musimy spuścić wodę. Ale jest to tak ciemno, że nic nie będzie widać. Woda odkręcona, kran odkręcony. Lodówka otworzona. Zostawiam latarkę i wychodzimy. No to już woda wylatuje. A na razie to wszystko. Trzymajcie się.